Bardzo ładne uniki Tomka. No. Walka, ale tutaj pięknie Chorzów w natarciu. Panowie, jakiś rancik. Jedziecie. Mimo dużego ataku. Ciągle atak dla Białego Rycerza. Brawo, Tomek się tylko broni, ale kontruje i to skutecznie. Brawo, trafienia. Cios za cios. I jadą dalej. Tomek się cofa. Brawa dla Bożogrobca, ciągle w ataku. To jest chłopak naprawdę młody. On dopiero ma siedemnaście lat i zaczyna swoją przygodę z rycerstwem. Brawo, dostał w nogę, krzyk, słyszę jego, ale walczy dalej, brawo! Dawaj, jazda! Idziesz! Zobaczcie, jak się łoją. Dalej, okrzyk i poszedł do przodu. To jest taki chłopak. Jak on będzie w moim wieku, to będzie wygrywał każdy turniej. Ciągle atak i naprzód. Patrzcie, Tomek cały czas się cofa, ale skutecznie oddaje. Niestety, sam atak się nie liczy, trzeba się też i dobrze bronić. Stop!